Stań się obecny, stań się obecny. Otwórz się na kontakt z kolejną warstwą, z własną duchową, wcieleniową tożsamością, by uzdrowić i uwolnić wszelkie blokady ufności i neutralności. Będziesz wchodzić po schodach wzwyż, w górę, a z każdym stopniem w stronę kosmosu, po tych stopniach, po tych schodach podnosisz swoją wibrację i łączysz się z polem pamięci swojej duszy. Na końcu tych schodów wejdziesz do komnaty swojej duszy. Na szczycie tych schodów jest przepiękny portal światła, przez który przechodzisz. Jest tutaj częstotliwość najwyższej miłości.
I to światło to jest Twoje światło, światło Twojej duszy. Piękne, w pełni swojego uroku i mocy. Kiedy przekraczasz ten portal, otwiera się przed Tobą przestrzeń komnaty, w której zasiadają Twoje poprzednie wcielenia. Wszystkie odsłony Twoich żyć. Ta komnata jest przestronna, pełna zrozumienia i miłości. Każda z tych postaci, którą byłeś, którą byłaś, miała pewne doświadczenia, które były potrzebne Twojej duszy, które były cenne, nawet jeśli były trudne. Rozglądasz się i dostrzeżesz postać, swoje poprzednie wcielenie, które ma związek z tematem zaufania. Po prostu wiesz, kto to był, kim ty byłeś, ty byłaś. Ta postać może z tobą rozmawiać, może ci opowiedzieć albo pokazać swoją historię, twoją historię sprzed wielu lat. I kiedy obcujesz z tą historią, z tą swoją postacią z innego życia, jest w tobie zrozumienie, jest w tobie akceptacja. Czasami to jest być może zaskakujące, może inne niż nasze wyobrażenia, ale przyjmujesz to wszystko tak, jak było. Przyjmujesz siebie takiego, jakim byłeś, jaką byłaś. I słuchasz tej historii, oglądasz, nabierasz większej świadomości i zrozumienia dla siebie samego.
Bo ta historia w jakimś ułamku wciąż jest żywa w tobie. Wciąż wpływa na ciebie negatywnie. Może jest potrzebne uświadomienie sobie, że tak kiedyś było, by to uwolnić ze swojej obecnej świadomości i emocji, by to uzdrowić. Może są potrzebne słowa, które skierujesz do tej postaci, do siebie samego. Teraz Cię rozumiem. Teraz wiem, co to był za ból. Teraz rozumiem, za, za czym była ta tęsknota, dlaczego było to poczucie braku, dlaczego był ten gniew. Teraz już wiem więcej o sobie. Wiem, dlaczego nie mogłam zaufać, nie mogłem zaufać. Podążaj za tym, jak czujesz, co chciałbyś zrobić, co chciałabyś zrobić, co powiedzieć, jakie pytania jeszcze zadać. Akceptujesz swoje dawne emocje, swoje dawne historie i uwalniasz je, te traumy, te rany, te krzywdy, te blokady. Pozostanie ci wiedza, mądrość, doświadczenie, ale bez tych ciężkich emocji. One są zbędne. Możesz już to zamknąć i zamykasz razem z tą postacią. Pakujecie to cierpienie i emocje, ten dystans. Pakujecie do kuli, którą wyślecie wspólnie do źródła.
Zakończenie tego planu duszy, tego doświadczania tej emocji, doświadczania tej historii, która przestaje się już przenosić, która jest już dokonana i pofrunęła, popłynęła do źródła. Zamykam te dawne traumy z poprzedniego życia. Teraz jestem gdzie indziej i otwieram w sobie zdolność i łatwość akceptacji i zaufania. Aktywuję w sobie miłość, ufność, wdzięczność i akceptację. I czuję lekkość, czuję uwolnienie, a potem dostrzegam kolejną postać związaną z tematem braku ufności, braku akceptacji. Może jest to wcielenie, w którym przestałam wierzyć, przestałem wierzyć, że mam na cokolwiek wpływ. Wierzyć w moją moc kreacji mojego świata. Poddałam się, poddałem. W dawnych czasach było trudno. Inkwizycja, tak mi się to skojarzyło. Było trudno być wiernym swoim przekonaniom i zgodnym ze sobą. Czasami wyparcie tego stało się tak mocno obecne w nas, że zaczęliśmy wierzyć, że tylko to jest możliwe, że tylko tak jest możliwe. I straciliśmy to światło, tą moc wewnętrzną, możliwość wpływania na nasz świat, na siebie. Zobaczcie, co to było za wcielenie, co to była za historia.
Teraz możecie bardziej siebie zrozumieć, bardziej siebie zobaczyć jako całość, bo ta cząstka to też wy. Ta cząstka to część waszej duszy, część waszego doświadczenia. Tak było, tak się zdarzyło, tak żyłam, tak żyłem, takie decyzje podjąłem, podjęłam, taką cenę zapłaciłam. Przyjmuję to i kończę to doświadczenie cierpienia, krzywdy, zablokowania mojego potencjału. Pakuję to razem z poprzednim wcieleniem, z tą postacią, do kuli, którą wyślemy razem do źródła. Kończąc to doświadczenie, kończąc ten plan duszy w zakresie nieufności, osądzania, ale też braku wiary w swoją moc, w to, że kształtuje świat naokoło poprzez swoje mocne, pozytywne przekonania i emocje. I obserwujesz, jak ta kula frunie, leci do źródła. A źródło odsyła ci nowy plan, nowe zasoby, nowe potencjały. Uwolniony i uwolniona z tych ograniczających schematów, możesz teraz dosłownie rozwinąć skrzydła. I rozwijasz w tym momencie, nasycając się przepięknym światłem, mocą i widząc, że wszystko wokół ciebie jest energią, na którą masz wpływ, która działa synchronicznie wraz z tobą.
Jeśli jest więcej przeszłych żyć związanych z tym tematem, to teraz po prostu wszystkie te postacie pchną do przodu kulę z tym doświadczeniem. A ty przejdziesz wokół tej komnaty swojej duszy, wokół tych kul i zaakceptujesz przez dotknięcie każdej z nich. To doświadczenie się już skończyło, to doświadczenie wygaszam, to doświadczenie uzdrawiam, to doświadczenie rozświetlam, to transformuję, uwalniam wszystko. I wysyłasz wszystkie kule do źródła. Uzdrawiasz swoją duszę z tych wszystkich trudnych emocji. I widzisz, że w tej komnacie siedzą również postacie, które są na wzniesieniu, które są twoimi poprzednimi wcieleniami, którym udało się rozwinąć w sobie pełnię zaufania, pełnię świadomości i akceptacji. To są piękne, świetliste wcielenia, które siedzą na podwyższeniu i są wolne. A ty teraz wchodzisz z nimi w kontakt i przeglądasz, poznajesz, a jednocześnie przypominasz sobie, kim naprawdę jesteś, jaki masz potencjał, że te zasoby są w tobie, zawsze były. Opada na ciebie to światło z tych wysokich tronów, na których siedzą, a ty przechodząc wyciągasz rękę i muskasz palcami ich dłonie, które są wyciągnięte, i poprzez to dotknięcie nasycasz się całym pięknym potencjałem, który płynie z tych zasobów twojej duszy.
Kreatywność, mądrość, miłość, symbole zaufania, które spływają do Twojej przestrzeni poprzez dotyk, poprzez kontakt z Twoimi pięknymi wcieleniami. Te wszystkie pozytywne przekonania, moc, wiara w siebie, ufność w swoje możliwości, w zdrowe relacje z ludźmi, w dobroć, która jest obecna. To są symbole, które zapisują się w Twojej przestrzeni energetycznej i w Twojej podświadomości i wypełniają Twoją przestrzeń tą piękną, wysoką energią. Zapisują się również w podświadomości, wygaszają wszystkie złe schematy, zbędne. Te symbole ufności, akceptacji, miłości są teraz pięknym światłem Twojego wnętrza, Twojego pola, Twojej duszy. Ta energia przenika głęboko do Twojego umysłu, do Twojego serca. Staje się integralną częścią Ciebie, a Ty wyraź intencję. Zapisuję te zasoby i potencjały w mojej podświadomości. Są one teraz częścią mnie. Ufam, akceptuję, wznoszę się. Jestem wypełniony, wypełniona miłością, harmonią, radością, spokojem, ufnością. I poczuj wdzięczność, wdzięczność za te zasoby, za te piękne rzeczy, które płyną do Ciebie lub po prostu aktywują się bardziej, bo zawsze w Tobie były. Te uczucie wdzięczności wypełnia Twoje serce, Twoje pole. Uczucie radości jest w całej Twojej przestrzeni.
Czujesz się całością, czujesz się odnowiony, odnowiona. Czujesz, że wracasz do siebie, do domu. Rośniesz, wzrastasz i twoje pole, twoje światło rozszerza się i czegokolwiek dotknie, staje się miłością, staje się zrozumieniem, odpowiada na twoją miłość, na twoje pozytywne, piękne wibracje. Świat jest przyjazny, ludzie są dobrzy, miłość jest w każdym aspekcie twojego życia obecna. Zdrowie jest, poprawia się i jest w idealnym stanie. Szczęście obecne na każdej przestrzeni twojego życia, dlatego że twoje światło jest szczęściem. Ty jesteś szczęściem w pełni swojej mocy ufności. I tak wzniesiony, tak wzniesiona, zapamiętujesz to uczucie. Ono zawsze jest teraz z tobą. Możesz je przywołać, możesz sobie o nim przypomnieć. W najtrudniejszych sytuacjach pamiętaj, to wszystko ci służy. Jesteś miłością i światłem. Kreujesz to, co jest wokół ciebie i ufasz sobie i w swoją moc tworzenia tego, co wokół. I może już teraz nie potrzebujesz schodów, tylko możesz po prostu wznieść się w powietrze i opaść lekko w stronę tej rzeczywistości, tego wcielenia, tego momentu teraz, wracając tutaj, wracając i będąc coraz bardziej obecny.
A wszystko, na co spojrzysz w swojej drodze, wszystko, czego dotkniesz, rozświetla się w miłości. Rozświetla się w tym przepięknym akcie stwarzania, kreacji. I widzisz, że można, że potrafisz, że wierzysz w siebie teraz już w pełni. Masz zaufanie do tego, kim jesteś i co możesz. I wszystko się staje tą miłością i światłem. Miękko lądujesz, stawiasz stopy na ziemi, czujesz przyjemny chłód, przyjemne uziemienie, połączenie z Matką Naturą, z ziemią, z tym, że jesteś tutaj, w swoim obecnym życiu i ciele, które przyjmujesz z wdzięcznością.